Jesteśmy z OFF Fashion od samego początku i bardzo nam miło patrzeć, jak y, po pierwsze rozwija się każdego roku impreza, ale też po drugie w każdej edycji młodzi projektanci pokazują wyższy poziom.
Przede wszystkim zwracałam uwagę na to, jak ludzie myślą, projektując takie rzeczy, jakimi ścieżkami chodzą ich wybory. Przede wszystkim umacnia się ten trend do takiego wykorzystywania powtórnego materiału, co jest super, bo nawet wtedy, kiedy nie muszą, to robią to.
W każdej kolekcji znalazłbym coś fajnego. I były modele, które były bardzo interesujące, bardzo ciekawe, ale bardzo istotne było to, żeby ta kolekcja nie miała tylko jednego ubrania interesującego, tylko żeby tych ubrań było więcej.
Bardzo fajnie, że ci, którzy dostają wyróżnienia na OFF Fashion, którzy robią ogólnopolskie, międzynarodowe kariery, to są nazwiska, o których się potem słyszy. I zawsze się możemy pochwalić, że to są osoby, które stawiały swoje pierwsze kroki na wybiegu w Kielcach.
Jest troszkę inne postrzeganie, ponieważ to jest off fashion. Żeby to nie była właśnie prosta kolekcja, którą można zobaczyć potencjalnie gdzieś w sklepie, bo to musi być coś, co zainspiruje.
To, na co zwracałam uwagę, to to, żeby projektant miał swoją wizję twórczą i swoją inspirację, nawiązującą właśnie do dbałości o środowisko, z poszanowaniem tkanin, które wykorzystuje z drugiego obiegu.
Takie kolekcje są bardzo potrzebne, bo nie tylko dzięki nim dbamy o środowisko, możemy świetnie wyglądać. W przypadku show biznesu edukują one społeczeństwo, pokazują, że rzeczy z drugiego obiegu mogą dostać nowe życie właśnie w takim wydaniu jak moda cyrkularna.
Projektantka, którą wybraliśmy, będzie miała możliwość bezpośredniego udziału w DesignersPlaySustain dwa tysiące dwadzieścia sześć, ponieważ oprócz tego, że jest bardzo kreatywną osobą, bardzo istotnym elementem jest poszanowanie odzieży, z której tworzy swoje kolekcje. Jest to odzież oczywiście z drugiego obiegu.